Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku wideoinstrukcji. Dzisiaj zajmiemy się modułem przekaźnika z timerem. Posiada on siedem trybów działania. Przekaźnik jest przekaźnikiem standardowym, działa z, z prądem o napięciu do dwustu czterdziestu woltów, nawet do dwustu pięćdziesięciu woltów przy natężeniu dziesięć amperów albo do trzydziestu voltów prądu stałego przy obciążeniu dziesięć amperów, także tutaj bez żadnych niespodzianek. Moduł ponadto składa się mm, z portu micro U S B, który może być zasilany, lub złącz terminal block, które pozwalają w wygodny sposób zamontować przewody zarówno od strony przekaźnika, jak i doprowadzenia zasilania. I na tych złączach mamy wejście zasilania oraz masę. No i złącze triggera, który wyzwala mm, załączanie się kolejnych trybów i masę od triggera. W przekaźniku standardowo mamy port normalnie otwarty, normalnie zamknięty, no i C O M. Więc tak. Yy, moduł ten posiada siedem trybów działania, jak już wspomniałem, i dokładność ustawiania czasu w zakresie do zero przecinek jedna dziesiąta sekundy aż do dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć minut. Także zakres czasów do ustawienia jest naprawdę pokaźny. Mamy tutaj cztery przyciski stop, set, up i down do przestawiania czasu i zmieniania trybów oraz mamy tutaj też miejsce na diodę L E D. W tym miejscu jest dioda L E D, która sygnalizuje nam, y, pracę modułu i informuje o tym, czy przekaźnik aktualnie jest załączony, czy nie. Sprawdźmy może zatem, jak to wszystko działa. Ja podpinam zasilanie osiem woltów, ale tolerowane jest od sześciu do trzydziestu. Ważną informacją jest również to, że moduł posiada wbudowaną pamięć, także w przypadku braku zasilania i ponownym włączeniu tego modułu wszystkie ustawienia, które, k-, które zostały wprowadzone, zostają zachowane. Tak, najpierw podpinam masę w miejsce podpisane ground. Teraz plus zasilania I podpinam masę od triggera. W porządku. I teraz tak. Kolejno, jak to wszystko działa? Przyciskiem set, przytrzymując go, wchodzimy do menu. I teraz widzimy, że świeci nam się program drugi i opcja drugiego programu też druga. Przyciskami up and down, czyli up w górę i down w dół, zmieniamy programy. No i dzisiaj w wideoinstrukcjach przebrniemy przez wszystkie te programy, żebyście Państwo dokładnie wiedzieli, jakie funkcje ma ten moduł. Więc tak, tryb jeden przecinek jeden działa w następujący sposób. Wybieramy jeden przecinek jeden, przycisk Set i teraz pokazało nam się oznaczenie O P. Oznaczenie O P oznacza czas, na jaki załącza się przekaźnik, więc potwierdzamy O P. I teraz tak, w zależności od tego, ile mamy tutaj zaświeconych kropek, taki przedział czasowy możemy ustawiać, więc jeżeli świecą się trzy kropki, oznacza to, że ustawiany jest czas w minutach, więc teraz oznacza to, że mamy ustawione trzydzieści minut. Jeżeli świeci się jedna kropka, to znaczy w dziesiątych częściach sekundy. I teraz możemy czas zmniejszyć na przykład do poniżej sekundy. Mamy zero przecinek osiem sekundy, siedem, sześć, pięć, czyli pół sekundy, albo możemy ustawić półtorej sekundy. Jeżeli świeci się ostatnia kropeczka, to mamy do czynienia z ustawieniem sekund i w tym momencie oznacza to piętnaście sekund. Ustawmy półtorej sekundy na potrzeby tego filmiku. Przytrzymujemy długo przycisk Set i teraz moduł jest gotowy do pracy. W tym trybie działanie modułu wyznaczamy, wyzwalamy podpięciem, podaniem zasilania na port trig, więc podaję. Odliczane jest półtorej sekundy i się wyłącza. Można zauważyć, że zapala się dioda, która pokazuje nam, że przekaźnik jest załączany. Cyk. Ok, więc to był pierwszy tryb. Teraz przechodzimy w kolejny. Przytrzymujemy przycisk Set, Up, przechodzimy do trybu jeden dwa, Set, krótko i znowu mamy tryb migający O P. Oznacza to, że znowu ustawiamy czas, na jaki będzie załączany przekaźnik.
Półtorej sekundy. Może przestawmy teraz na trochę dłuższy czas. Dajmy takie trzy i pół sekundy. Długo przytrzymujemy przycisk set, zatwierdzamy. I teraz znowu trigger. Odliczamy. I czym różni się on od poprzedniego trybu? Anuż różni się tym, że teraz kolejny raz podając trigger, czas zostaje zresetowany i do czasu puszczenia dopiero zaczynamy odliczać od nowa. trzy i pół od nowa. W trybie pie-, w poprzednim nie było szansy po prostu wyzwalania tego odliczania kolejny raz. Dopiero po odliczeniu można było podać sygnał po raz kolejny. Przechodzimy do kolejnego trybu. Tryb jeden trzy. Zatwierdzamy, znowu O P. trzy i pół sekundy. Zatwierdzamy. Teraz różnica jest taka, że kolejne przyciśnięcie trigger zatrzymuje licznik. Czyli możemy przerwać na przykład w połowie odliczania, podając kolejny raz sygnał. Sprawdzamy kolejny tryb. Następnym trybem jest jeden cztery. Zatwierdzamy. Tryb różni się tym, że tutaj trigger nam nie działa. Teraz moduł działa, y, na zasadzie podania zasilania, więc jeżeli odepniemy całkiem zasilanie, tak jak robię to w tym momencie, i podepniemy go z powrotem, odliczany jest zadany czas i wyłączany przekaźnik. W zależności od tego, jak podepniemy przekaźnik, to może być on albo, e, otwierany, albo zamykany. W tym momencie trigger w ogóle nam nie działa. Sprawdźmy kolejny tryb. Będzie to tryb dwa jeden. Tutaj znowu mamy do czynienia z ustawieniem otwarcia. Akceptujemy. Znowu trzy i pół sekundy. A C L oznacza, e, czas zamknięcia, więc tutaj będziemy ustawiać, przechodzimy kolejny czas i będzie to, załóżmy, pięć sekund. Zmieniam czas na sekundy. pięć. Więc tak, otwarte trzy i pół sekundy, zamknięte pięć sekund. Akceptujemy, przytrzymując dłużej. No i teraz testujemy, jak to wszystko zadziała. Więc podaję sygnał.
Odliczane jest opóźnienie. Następnie na ustawiony czas przekaźnik się załącza i znowu jest wyłączany. Jak to zazwyczaj w, trybu, w trybie pierwszym, żadne podane, podanie triggera podczas wykonywania się tego programu nie działa. Testujemy kolejne ustawienie. Będzie to program dwa dwa. Otwarcie trzy i pół, zamknięcie pięć sekund. Potwierdzamy. Tutaj różnica jest taka jak to w trybie drugim, że kolejny trigger resetuje odliczanie. Kolejnym programem będzie program trzy jeden. Przechodzimy dalej, czas otwarcia trzy i pół sekundy, czas zamknięcia pięć sekund. I tutaj dochodzi nam jeszcze oznaczenie L O P, co oznacza ilość powtórzeń. Ustawmy sobie ilość powtórzeń na dwa i sprawdzamy, jak ten tryb działa. Otwarcie, zamknięcie i tak stanie się dwa razy. Koniec. Podczas wykonywania się programu kolejny trigger może go zakończyć. Ok, testujemy kolejny tryb. Będzie to tryb trzy dwa. Tutaj również mamy otwarcie, zamknięcie i ilość powtórzeń. Tutaj trigger nie działa. Ten tryb znowu uaktywnia się po podaniu zasilania do modułu. Więc odpinamy całkiem zasilanie, podpinamy zasilanie i program, tak jak poprzednio, wykona się dwa razy, z tym, że jest on wyzwalany poprzez podanie napięcia na moduł, a nie na trigger.
Kolejny tryb trzy trzy. Otwarcie, zamknięcie, pętla i akceptujemy. W tym momencie znowu trigger nie działa. Odpinamy zasilanie, podłączamy i został uruchomiony program. Kolejny tryb cztery jeden. Ustawienia, otwarcie trzy i pół sekundy i ustawiamy tylko to. I teraz ten tryb charakteryzuje się tym, że przekaźnik jest włączany tak długo, jak podawany jest sygnał i odliczamy. I wyłączamy. Odliczanie, reset, odliczanie, reset. Czyli działa bardzo podobnie do trybu pierwszego. cztery dwa. Otwarcie trzy i pół sekundy. Tutaj przekaźnik cały czas działa, a po podaniu trigger wyłączamy go na odpowiednią ilość sekund. Podajemy sygnał, puszczamy, odliczany jest czas i przekaźnik cały czas działa. Czyli w tym trybie wyłączamy go na określoną ilość sekund. Kolejny tryb. Koniec. Czyli przebrnęliśmy przez wszystkie tryby. Mam nadzieję, że ten poradnik Państwu pomógł. Każdy będzie mógł zobaczyć sobie, jak dokładnie moduł działa i dostosować go do własnych potrzeb. Dziękuję serdecznie i zapraszam do subskrybowania naszego kanału oraz zostawiania łapek w górę, jeśli ta wideoinstrukcja wydała się Państwu pomocna. Dziękuję serdecznie, zapraszam do następnego odcinka.